I dzisiaj nam jest to mówić, mi jest to mówić, no bo przecież ci młodzi chłopcy, mężczyźni, salezjanie, którzy mają po 18-19 lat, coraz mniejszej liczbie, to się tam synowie piekła, żydzi, masoni cieszą, że to Kościół upada, bo nie ma powołań. No tak oni to myślą, że to tak jest. Tak życzą źle <clears throat> duszą, że coraz mniej tych mężczyzn gotowych się ofiarować jest, no ale wciąż są ci, którzy żyją i jakieś pojedyncze dusze, które na tą drogę wchodzą. I ci młodzi mężczyźni w wieku 18-19 lat, którzy idą do nowicjatu, jeśli to jest po liceum, mają więcej, jak ja miałem 26, jak szedłem. Być może na tym etapie jeszcze nie wiedzieli, czy dzisiaj już nie wiedzą, powinni byliby wiedzieć o stanie struktur kościelnych. Co się zadziało na skutek zgniłego Soboru Watykańskiego II, zwodniczego i jego zgniłych owoców, min podłożonych pod duszę, żeby je za sprawą Kościoła faktycznie struktury kościelnej prowadzić do piekła, fałszywej liturgii, fałszywej nauki, doktryny i braku faktycznie dyscypliny życia. W każdym razie na którymś etapie prawdopodobnie dochodzi świadomość. Tak jak świadectwo, nie pamiętam, czy to ksiądz Jacek, chyba ksiądz Jacek Bałęba opowiadał, jak w Międzyborzu się spotkała, ksiądz Jacek odprawiał w Twardogórze mszę świętą, ksiądz Jacek w Międzyborzu odprawiał mszę świętą w rycie rzymskim, a dom w Międzyborzu przynależał do domu w Twardogórze. I tam w Twardogórze się spotkała rada jakaś inspektorialna, czy tam rada jakaś. No i dyskutowali problem księdza Jacka, jak to jest, tu odprawiam mszę dawną w takiej izolacji, to co mam tą drogą iść, czy... No i jak najbardziej argument, że ksiądz Bosko odprawiał mszę świętą w rycie rzymskim, a my jej nie odprawiamy jako salezjanin, dla salezjanina jest mieczem w sercu. I wtedy na tej radzie, broniąc się przed tym obowiązkiem, koniecznością wracania do mszy świętej w rycie rzymskim, ksiądz Bucyk, tak ksiądz Jacek relacjonował, tam podnosił głos, to co nas źle nauczono w seminarium. No źle nas nauczono w seminarium. I wcześniej czy później ta świadomość, dzisiaj, gdyby dzisiaj tego 22 sierpnia gdzieś tam w Kopcu, w nowicjacie, gdzie ja składałem śluby zakonne, czynili to dalej salezjanie.
To kiedyś w jakimś momencie, jeśli dziś tego nie wiedzą, będą wiedzieć, że nauczono ich w obrębie posoborowia fałszywej doktryny, fałszywej liturgii. I co wtedy? No wtedy jest, że jak się ma włosy na głowie, to wszystkie staną, wyłysieją, ale to nic nie da. Bo trzeba się na jakąś drogę zdobyć. Albo tą drogę zaprzaństwa, czyli drogę udawania, że Kościół posoborowy to jest Kościół katolicki. Nie, to jest przez ludzi założona organizacja za sprawą inspiracji diabelskiej. Od ludzi posłużyli się tą inspiracją, czy zadziałali Żydzi, masoni, odwieczni wrogowie Kościoła. No i moderniści, czyli ci, którzy chcieliby za zbawienie się w jakiś sposób tak Panu Jezusowi mniejszą cenę zapłacić za zbawienie duszy, która nas też musi kosztować, bo o naszą duszę chodzi, niż to jest wymagane za sprawą prawdy i łaski Bożej. No w każdym razie dzisiaj jest ten dzień, w którym mi jest powiedzieć do was, a mówiąc do was, żeby to przesłanie popłynęło do wielu, do wszystkich. Co wy wtedy, biedni Salezjanie, zrobicie? Ksiądz Bucyk, ksiądz Kozyra, Marcin Kozyra, moi koledzy, moi przyjaciele, ksiądz Król, ksiądz taki, owaki. Co wy wtedy, biedni, zrobicie? No i do powiedzenia jest, że macie Matkę Najświętszą. Że będziecie się czuć najgorszymi z grzeszników, gorszymi niż ci, którzy mordowali wprost bezpośrednio z bronią w ręku, bo morderstwo duszy, zwłaszcza młodej duszy, zwodzenie młodych dusz, ksiądz Szymczak, ksiądz Bielski, ksiądz Nowak, ksiądz Pizoń i inny, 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 jest gorszą rzeczą niż zabicie fizycznie człowieka. Zwodzenie co do wiary, kiedy się wie, że samemu dało się zwieść, jest rzeczą najstraszliwszą. Bo wie się, że samemu się idzie do piekła i drugiego do piekła się prowadzi i co najwyżej ma się argument przed Panem Bogiem jednym, ale papież mówi inaczej. Który papież? Dzisiaj powiemy, Bergoglio, ty żartujesz sobie? Że w ogóle mówisz, że to jest papież? Bo ci, którzy bliżej poznali, bliżej się przypatrzyli, patrz arcybiskup Carlo Maria Vigano, nie mają żadnej wątpliwości. Nie był nigdy papieżem. Tacy nie mogą być papieżami. I to nie jest tylko sprawa Bergogli. W każdym razie jest dzisiaj do powiedzenia, Dla każdego, kto jest, kto czuje się w sercu jako najzatwardzialszy grzesznik, który nie ma śmiałości przystępować do tych skarbów łaski, które Pan Jezus daje. Daje przez swoją osobę, daje przez sakrament pokuty, przez sakrament Najświętszej Eucharystii, że jest Matka Najświętsza, do której nam się jest uciekać, która, jak słyszymy, większą radość ma z tytułu proszenia nam jednej łaski, niż my z tego tytułu, żeśmy tę łaskę otrzymali i przyjęli. Matko Najświętsza, jesteś naszą nadzieją i nadzieją dla serc wszystkich tych, którzy na drodze grzechu, jesteś nadzieją tych moich braci Salezjanów, którzy nie chcą uznać zwodniczego Soboru Watykańskiego II, jego zgniłych owoców, wiedząc coraz więcej, coraz lepiej o tym. Przez łaskę czasu, który upływa i wiedzy, która nam się poszerza. Jesteś nadzieją dla mnie, dla nas, dla moich braci Salezjanów, wtedy, kiedy przyjdzie się z tego grzechu za sprawą łaski Bożej nawracać. Że za Twoją sprawą jesteśmy w stanie wrócić do prawdziwego kultu, prawdziwej doktryny i pragnienia życia po katolicku, by duszę zbawić. Największym pragnieniem serca Matki Najświętszej, zbawionej w pełni ciałem i duszą, jest doprowadzić każdego z nas do zbawienia. Najświętsze serce Jezusowe, zmiłuj się nad nami, niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.